O kłopotach finansowych szpitala w Łasku wiadomo od dawna. Nie od dziś mówi się także o potrzebie głębokiej restrukturyzacji i zmian w tej placówce, tak by doprowadzić nie tylko do zmniejszenia sięgającego w tej chwili 24 milionów długu, ale gruntownie ją zmodernizować. Receptą na to ma być forsowana od pewnego czasu przez powiatowe władze dzierżawa szpitala. Najpierw jednak na ostatniej sesji radni zgodzili się na scedowanie wierzytelności szpitala na rzecz banku.
Będziemy w stanie prawdopodobnie kredytem wysokim, który weźmie SPZOZ, a my poręczymy go, będziemy w stanie obsłużyć wszystkie nasze zobowiązania wymagalne, zamieniając na długi okres spłaty ten kredyt, bo takie rozmowy prowadzimy z jednym z banków i sądzę, że to wyjdzie.
Takie posunięcie władz spowoduje, że dzierżawca nie będzie obciążony długiem. Mówiąc kolokwialnie, wystartuje od zera.
Przyszły dzierżawca będzie zarządzał szpitalem bez długu, natomiast dług przejmie starostwo i będzie podpisywał ugody z wierzycielami i spłacało będzie to zadłużenie szpitala, przede wszystkim korzystając z środków finansowych otrzymywanych od dzierżawcy, czyli za dzierżawę obiektów i sprzętu.
Przedstawiciele związków zawodowych reprezentujących personel szpitala twierdzą, że wprawdzie byli poinformowani o zamiarach dotyczących przekształcenia, ale załoga placówki praktycznie nie uczestniczy w podejmowaniu jakichkolwiek działań i decyzji.
Konsultacje z pracownikami są małe. To, że pan dyrektor spotyka się z nami co miesiąc, raz w miesiącu ze związkami zawodowymi, nie świadczy to o tym, że pozostała załoga o tym wie. Pan starosta spotkał się z załogą raz, jedyny, gdzie przedstawił swoją wizję, jest to wizja tylko i wyłącznie dzierżawy.
Przewodnicząca Związku Pielęgniarek i Położnych dodaje, że brak informacji rodzi obawy wśród całego personelu.
Boimy się, nie znamy akcesu, nie dostaliśmy go, zarówno nie dostaliśmy audytu, który był przeprowadzony przez firmę na zlecenie starostwa. Tego nie otrzymaliśmy, więc życzymy sobie, aby te dokumenty do nas trafiły i dopiero będziemy mogli jakiekolwiek wypowiedzi z naszej strony będą mogły popłynąć.
Władze szpitala, podkreślając atrakcyjność tego rozwiązania, wyjawiają, że umowa o dzierżawę ma zostać tak skonstruowana, by zobowiązać przyszłego dzierżawcę do systematycznego inwestowania w tę placówkę.
Przyszły dzierżawca, przyszły operator zainwestuje określone środki finansowe w strukturę tego szpitala. Będzie to co najmniej 1 200 000 rocznie, tak aby dostosować ten szpital do wymogów Unii Europejskiej.
Nie ma jeszcze ogłoszenia o dzierżawie szpitala, dlatego rzecz jasna trudno przesądzać, kto zostanie dzierżawcą, ale na giełdzie kandydatów niemal wyłącznie pojawia się podmiot o nazwie Szpitale Polskie. Natomiast personel szpitala twierdzi, że opcja dzierżawy została przez władze narzucona i że powinno się wnikliwie rozważyć także inne rozwiązania trudnej sytuacji tej placówki.
Może jakakolwiek spółka. Myślę, że panowie zarówno z powiatu, jak i radni naszej społecznej Rady Szpitala biorą pod uwagę fakt, że tam, gdzie nastąpiły dzierżawy we wszystkich tych szpitalach, są te sprawy zaskarżone do sądu.
Jolanta Świegocka zwróciła także uwagę na złe nastroje wśród personelu, wynikające z obaw o miejsca pracy.